Co jeszcze przynosi wyrzeczenie się namiętności? Gdy wyrzekniemy się namiętności, zbliżamy się do prawdy i do uporządkowanego życia. I jak mówi Ewagriusz, pachniemy pięknym kadzidłem. Jeżeli rzeczywiście pragniemy pachnąć pięknym kadzidłem i być coraz bliżej prawdy i być coraz bliżej takiego uporządkowanego duchowo życia, potrzeba cały czas oddalać się od tych namiętności, które nas tego pozbawiają. Warto zwrócić na to uwagę. Nie tylko motyw negatywny powinien nami kierować w wyrzekaniu się namiętności, ale takie pragnienie, czy taka świadomość tego, że pragniemy pachnąć tym pięknym kadzidłem modlitwy.